Szesnastoletni Ari zachwyca głosem w kościelnym chórze. Muzyka, jaką wykonują, i architektura wnętrza kościoła, gdzie występują, tworzą uduchowioną konstrukcję. Natomiast jego własna wewnętrzna konstrukcja ulega mm, kompletnemu zburzeniu decyzją matki, kiedy ta decyduje się na dłuższy wyjazd do Afryki. Syna wysyła na północ wyspy pod opiekę ojca. Ari nie widział ojca przez sześć lat. Teraz właściwie musi poznawać go na nowo. Nie jest to proste zadanie, a ojciec niczego mu nie ułatwia. Bardziej niż syn interesuje go alkohol i nieustanne balangi. Zresztą zdążył już przepuścić na ten cel rodzinny majątek. Położona nad fiordami prowincjonalna dziura, gdzie trafia chłopiec, jest miejscem jego dzieciństwa. Niewielu znajomych z tamtego okresu nadal tutaj zostało, ale jest ta najważniejsza osoba, jaką darzył wówczas najżywszą sympatią Lara. Dziewczynę ucieszył powrót Ariego, jego zaś ponowne spotkanie z nią po latach. Ale co z tego? Lara obecnie związana jest z zaborczym i nieokrzesanym Einarem. Ari przechodzi w tym momencie burzę hormonów i chciałby mieć za sobą już ten pierwszy raz. Tu gotowa jest przyjść mu z pomocą podstarzała i obleśna koleżanka ojca. Ale chłopiec wolałby stracić cnotę z Larą. Ta historia o katuszach wieku dojrzewania zdecydowanie wyróżnia się na tle filmów o podobnej tematyce. Jest szczera aż do bólu i nie ucieka przed żadnymi trudnymi problemami, z jakimi muszą zmierzyć się młodzi bohaterowie. Na ekranie samo życie, zamiast prostych, wyeksploatowanych przez kino do cna recept na wejście w dorosłość. Zapraszam do obejrzenia filmu.